Nie, wypuśćcie nas! Oj, co to jest? Mia, spójrz. Tam są kłódki. 1, 2, 3, 4, 7. Aj!
Oh my God.
Coś tam jest. Trzeba to sprawdzić. Może pociągnijmy za tę linę? No dobra. Ciekawe, co tam będzie. Wow, to Skittlesy. Wiadro pełne cukierków. Ale to jest dobre. Mia, sprawdź swoje wiaderko. Zaraz się dowiemy, co jest w moim. Mam nadzieję, że też słodycze. O rety, co to jest? Fuj!
Oh my God.
Wyglądasz przezabawnie. Masakra. Ale zaraz, coś tu jest.
Hmm?
Mari, to klucz. Zaraz się stąd wydostaniemy. Do której kłódki pasuje? Chyba do tej. Tak, zgadza się. Przytulasek? Oj, lepiej nie. O, następne zadanie. Trzeba sprawdzić, z czym mamy do czynienia. Kto tworzy? Kamień, nożyce, papier, ty!
Okay.
No dobra, zobaczmy. Co to jest? Aj! Tam są robaki! Uspokój się, przecież cię nie zjedzą. Musimy zdobyć klucz. Dobra. Fuj, masakra, obrzydlistwo. Mam. Ale co to jest? Nie wygląda jak klucz. Trzeba to sprawdzić. A, już rozumiem. To kod od drugiej kłódki. Widzisz? Otworzyła się. Hurra, mamy to! Ciekawe, co nas teraz czeka. Patrz, pudełko, z którego wystają słomki do koktajlu.
Yummy.
Nie chcę tego pić. No dobra, ja pierwsza. Fu, to jest obrzydliwe. Nie da się tego pić. Dawaj, Mari, teraz ty. Wow, to jest naprawdę dobre. Pycha, chcę jeszcze. Co jest? Poczęstujesz mnie? Nie, to moje. Ach, jakie to pyszne. Ale klucza nie ma. Musi być w twojej szklance. No nie. Dobra, czego się nie robi dla wolności.
Hmm?
O! Jest i kluczyk. Znalazłam go.
Oh.
Pospieszmy się i otwórzmy trzecią kłódkę. Hurra, świetny z nas zespół. Co to?
Otworzysz? Nie. Znowu muszę zaczynać.
Oh.
O, to czekoladowa babeczka z orzechami.
Awesome!
Jaka pyszna. Ej, Mija! Dobra, moja kolej. O, jakiś pistolet. Ciekawe, jak działa. Ej, uważaj z tym! Nie martw się, trzymaj. I jak to działa? Dziwny jakiś. Dobra, nie mamy czasu. Otwórz ostatni sejf. Sprawdźmy. Fu, to kawałek śmierdzącego sera. Zaraz zwymiotuję.
Oh.
Wiem, co z nim zrobić. Ojej, zamienił się w tęczowy tort. Tylko spójrz. Z chęcią go zjem. Jest pyszny. A ja? Oczywiście. Proszę bardzo, masz połowę. Mniam, mniam. Ups. Co się dzieje? Zadławiłaś się? Pomogę ci. Mija, to klucz. Hurra! Pospieszmy się i otwórzmy kłódkę. Super, znowu nam się udało. I jeszcze raz? Zobaczmy, co tam jest. Czas na wyliczankę. Ene, due, rike, fake. Co, ja? No dobra. Ojej, tam coś się rusza. To mysz! Boję się myszy! Dobra, wdech i wydech. Spokojnie. Znalazłam. Znowu jakiś kot. Kłódka numer 5. To było łatwe. Do dzieła. Znowu słomki.
Yummy.
Może tym razem dostanę coś smacznego. Zaczynam. No dobra. Wow, to kola! Uwielbiam kolę. Ale klucza w niej nie ma.
Yummy.
No.
No to teraz ja. Fuj, co za ohyda.
What?
Nie dam rady tego pić.
Bingo!
Ale mam pomysł. Wezmę magiczny pistolet. Teraz na pewno tam jest coś smacznego. Powodzenia. O tak, to pyszny koktajl. No i co? Nic nie ma. Dobra, żartowałam. Tu jest klucz. Marii, mogę ja to zrobić? Hurra! I następne zadanie za 3, 2, 1. Działamy! Oho! Otwieraj pierwsza.
No.
Nie, twoja kolej. No dobra, co tu jest? Ojej! Co to takiego? Ale cię urządzili!
Twoja kolej. Okej, otwieram. O kurczę! Teraz to ciebie nieźle urządzili. O nie, to farba. Czego się śmiejesz? Otwieraj. Nie chcę. Losujmy. Raz, dwa, trzy. Remis. Zrobimy to razem. Oto i on, ostatni klucz. Hurra, wolność nadchodzi. Gratulacje, zdobyłyście ostatni klucz. Pora otworzyć. Tak, udało nam się. Juhu! Wolność! Okej, dziewczyny, która otworzy pierwsza? Zróbmy to razem. Czy to pizza? Odlot. Emma dostała tanią wersję ulubionej pizzy. A pizza Marii wygląda apetycznie. Wow, co to jest? Pizza premium? Mia, nie zemdlej. Wszystko w porządku? Świetnie. Czas na to spojrzeć. Wow, czy to pizza z małżami? Jest taka droga. Ale Mia wcale nie uważa ich za apetyczne. Pozbyła się więc niepotrzebnych małży. Ostrożniej! A teraz możemy spróbować pizzy? No i co myślisz? Co za ohyda! Fu! Chcę się umyć zęby. O! Mia chyba ma pomysł. Wzięła sztućce i odcina ranciki? Może będą smaczne. Ojej, no wygląda na to, że brzegi pizzy zrobiły na Mii dużo większe wrażenie. No to smacznego. Ale to było dobre. Marii, twoja kolej.
Okay.
Moja ulubiona pizza. Wyjątkowy smak. Czekaj.
Could you please?
Co, chcesz rancik? No dobra. Jaka ona jest dziwna. No dobrze, kontynuuję. Który kawałek zjeść? Zjem wszystko naraz. A teraz kolejny. I kolejny. Ale to było dobre. Emma, twoja kolej. Wygląda na to, że Emma wcale nie jest zaznajomiona z mrożoną pizzą. Trzeba ją rozgrzać, a nie bić. No dalej, Emma, pomyśl. Co? A, osobisty kucharz Emmy chce przygotować dla niej tę pizzę. Wspaniale jest mieć szefa kuchni, co? Zaraz przyrządzi pizzę na tym fantazyjnym grillu. Cóż mogę powiedzieć, bogate życie ma wiele zalet. Wygląda na to, że pizza Emmy jest już gotowa. No, jest całkiem nieźle. Emma, jak prawdziwa dama, przestrzega wszystkich zasad etykiety. Szef kuchni jest gotowy do podania pizzy. Wow, to prawdziwe złoto!
Jak pięknie. Na pewno jest pyszne. Dalej, Emma, próbuj. Cóż za soczysty kawałek. Fu, okropność. No niestety, wygląda na to, że danie, które jest ładne, nie zawsze dobrze smakuje. Marie nie może się doczekać, żeby zobaczyć swoją porcję. O, to makaron. Nie wygląda źle. Mia ślini się na jego widok. Czas spróbować. Zawijamy trochę makaronu na widelec i dobrze przeżuwamy. Chyba Marie nie doceniła smaku tego makaronu. No oczywiście, przecież prawdziwy makaron potrzebuje sosu. A jaki jest do tego lepszy sos niż ketchup? O tak, im więcej keczupu, tym lepiej. Wygląda na to, że ketchup nie jest wystarczająco wyrafinowany dla Emmy, która jest przyzwyczajona do luksusu. Ostrożnie, Marie, Mia ma oko na twoje danie. Można próbować. Pyszności. Tymczasem Emma kręci nosem na makaron Marii. Rewelacja! Palce lizać. Mia, twoja kolej. Zobaczmy. O, co to jest? Czarny makaron z owocami morza? Już wcześniej dowiedzieliśmy się, że Mia nie jest wielką fanką owoców morza. Co się stało, Emma? Wygląda na to, że Emma bardzo chciała to danie. Lepiej zobacz, co ty dostałaś. O, to chyba makaron błyskawiczny. No nie, tego nie jedzą księżniczki. Emma wolałaby czarny makaron z owocami morza. Na pewno można jeszcze coś wymyślić. Emma, trzeba ratować sytuację. A, no oczywiście. Kolejna zaleta bycia bogatym. Pieniądze. Mia, co ty na to? Wow! No najwyraźniej makaron z zupki chińskiej przyciągnął ją nawet bardziej niż pieniążki. Teraz wszyscy są szczęśliwi. Emma w końcu może cieszyć się swoim ulubionym makaronem z owoców morza. A Mia cieszy się swoim. A Marie? Marie zajęła się kasą. No cóż można powiedzieć. Udana transakcja. Emma chyba zdobyła się na odwagę i otworzyła swoje danie jako pierwsza. Sprawdźmy. Czy to kawa rozpuszczalna? Emma po raz pierwszy widzi coś takiego. Zdecydowanie potrzebuje pomocy z tą torebką kawy. Zaraz Mia podzieli się swoim doświadczeniem. Ja też potrzebuję kubka. Wszystko ci pokażę. Otwieramy torebeczkę. Wsypujemy całą zawartość do gorącej wody i mieszamy.
Właśnie tak, gotowe. Co za zapach. To moja ulubiona kawa. Trzymaj. Twój napój jest gotowy, Emma. Czas spróbować. Pierwszy łyk. I... Oj, ta kawa chyba nie smakuje Emmie. Nasza księżniczka nie jest przyzwyczajona do tego rodzaju kawy. Przykro mi, kochanie, będziesz musiała dokończyć. Niestety takie są zasady challenge'u. Ale zasady są po to, żeby je łamać, prawda? No cześć, no cześć! Gdzie by to wylać? O, tutaj. Nikogo tam nie było, wydawało ci się. Już wypiłam, wasza kolej. Ojej, czy to cappuccino ze Starbucksa? Moje ulubione. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Co za bogaty smak. Mogłabym wypić jeszcze 5 takich. Została jeszcze śmietanka. Mia, twoja kawa czeka na ciebie. No co za eleganckie podanie kawy. Wszystko jest takie złote i wykwintne. Mia, mam nadzieję, że to ogarniesz. No gdzie są twoje maniery? Ups. Jak to się znalazło na Marii? To okropne. To nie było specjalnie. Mia, czas spróbować twojej pysznej czekoladki. Jaki delikatny krem w środku. O, co to jest? Cynamon? Ojej. Mia, nie trzeba było przesadzać. Dobra, co mamy tam dalej? Kawa. To jest całkiem smaczne. Ojej, wygląda na to, że ta złota kawa może sprawić, że twoje zęby też są złote. O, a co to jest? Szklanka wody? No to spróbuję. Mia, wodę podają razem z kawą, ale nie po to, żeby przepłukać sobie buzię. No dobra, chociaż tak też można. No i co my tu mamy? Burgery. Wow. Marie dostała taniego burgera. Ale tani nie zawsze oznacza zły. A jakiego soczystego burgera dostała Mia? Co to jest? Złoty burger dla złotej dziewczyny. Emma jest zachwycona. Mia chyba zgłodniała. Ale nic dziwnego, miała przed sobą takiego apetycznego burgera. Ona je jak prosie. Ale przynajmniej szybko sobie poradziła. Ups. Cóż, jak to mówią, nie ma co w sobie tego trzymać. No i na koniec kilka warzyw. No maniery nie są twoją mocną stroną, Mia. Dobra, teraz twoja kolej, Marie. Kurczę, ten burger jest do bani. O, no oczywiście. Ketchup i musztarda nigdy mnie nie zawiodły. Najważniejsze dodać więcej wszystkiego. Świetnie, próbuję. Wow, no od razu lepiej. Takie pyszne. Palce lizać.
No i jak? Najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. Emma, teraz ty. Emma jest gotowa skosztować swojego złotego burgera. Ale czegoś tu brakuje. Ach, no oczywiście, za chwilę pomocnik przyniesie to, czego potrzebuje. Burgera należy jeść w rękawiczkach. Tak robią prawdziwe księżniczki. A złoty burger powinien być jedzony w złotych rękawiczkach. To ma sens.
Wow!
No to zaczynamy. Co za wykwintny smak. Tak, ten złoty burger zasługuje na to, by znaleźć się w menu Emmy. Dziewczyny są po prostu zazdrosne. Rękawiczki spełniły swoje zadanie. Emma już ich nie potrzebuje. Dla Emmy to śmieci, a dla dziewczyn prawdziwe skarby. Dziewczyny, dowiedzmy się, co tam jest. Raz, dwa, trzy. Mia, to nie fair. Pączek. Wygląda całkiem zwyczajnie, ale czasami najprostsze jedzenie jest najsmaczniejsze. Czas spróbować. Wygląda na to, że Mia naprawdę go polubiła. A może po prostu jest taka głodna. W każdym razie skończyliśmy z pączkiem Mii. Kto następny?
P-U.
Emma, teraz ty. No dobrze, zobaczmy. Chwileczkę. Asystent! Co tak wolno? Dziękuję, możesz już iść. Jak ja sobie poradzę bez moich ukochanych złotych sztućców? Odkroimy kawałek. O tak. Wow. To jest takie dobre! Co za wspaniały krem! Co za lukier! To jest takie pyszne! Nie mogę się zatrzymać! Zróbmy jej zdjęcie. Miam, miam, miam. Co to było? To nie fair! Marii, teraz ty. Wow, co za wspaniały złoty pączek! Jest po prostu pokryty złotem.
Wow!
Jaki pyszny! Wygląda na to, że to danie jest bardzo ładne i bardzo smaczne. Ojej, ten pączek po prostu zniknął w ustach Marii. Zazwyczaj ludzie próbują rozciągnąć przyjemność, ale nie tym razem. Proszę pokazać bilet. Świetnie. A co to jest? Żadnych zwierząt w samolocie. O nie, przecież nie mogę tu zostawić mojego króliczka. Mam pomysł. Schowam go pod kapeluszem, nikt go nie zauważy. Jestem geniuszem. Pies zostaje. Tu będzie bezpieczny. Kto następny? Proszę bardzo. Moje dokumenty. W porządku. Sprawdzę, czy nie ma pani przy sobie żadnych zwierząt. Nie da się oszukać tego skanera. Królik! Nie wejdziesz z nim na pokład. Proszę go nie zabierać.
Nie martw się, tutaj będzie bezpieczny. Może pani wejść. To nie fair, jest mi tak smutno. Mam pomysł. Dzień dobry. Dzień dobry. A kto się kryje pod tym kapeluszem? Nikt. Chociaż jeśli zrobię czary mary, pojawią się paszport i bilecik. No jak pan to zrobił? Kto się jeszcze tam ukrywa? Pusto. W porządku, można wejść. Dziękuję. Niezła sztuczka. Witamy na pokładzie naszych linii lotniczych. Co za tajemnicza postać. No hej, co się tak smucisz? Mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? Chciałaś lecieć ze swoim króliczkiem. No to proszę. Wow, jak ty to zrobiłeś? Dziękuję. Polecam się na przyszłość. Bilecik poproszę. Zapraszam do samolotu. Dziękuję. Dokąd to? Dzień dobry. Spieszę się do samolotu. Mam tu coś dla dziecka, proszę, maluszku. Co? Pies zamiast dziecka? Żarty sobie robisz? Przepraszam. Nigdzie pani nie poleci. Dobrze. Czego to ludzie nie wymyślą? Także chotką sam się pobawię. Oto mój bilet. Okej, wszystko w porządku. Chwileczkę. Zwierząt nie ma. Zapraszam. Dzięki. Momencik. Ma pani świnkę morską w plecaku. Tak nie wolno. Zwierzęta nie mają wstępu na pokład samolotu. Zrozumiano? Proszę wyjść z kolejki. Porażka. Nie można wchodzić ze zwierzętami? Co będzie z moją żabą? A gdyby tak ukryć ją w książce? To świetny pomysł. Dobrze, że mam przy sobie nożyczki. Za chwilkę wytnę miejsce dla mojego małego kumpla i polecimy razem. Właśnie tak. Ej, ostrożnie! Przepraszam, to było niechcący. Cześć, żabko. Jak ci się podoba mój pomysł? Siedź tu cichutko, tak żeby nikt ci nie znalazł. Dzień dobry. Oto mój bilet. Wspaniale. Jeszcze tylko skaner. Dobrze, proszę.
Wszystko w porządku, udanej podróży. Ojej, tak miało być. Witamy na pokładzie naszych linii lotniczych. Super! Mój plan się powiódł. Ojej! Wszystko w porządku? Oczywiście. Moja żabka ma się świetnie. Możesz już wychodzić, kochanie. Brawo. Co? W samolocie jest żaba. Zabierzcie ją ode mnie. Proszę, to mój bilet. Jak się masz, kochanie? Proszę. Masz papugę. Nie można wnosić tego na pokład. Zostanie ze mną do twojego powrotu. Ale jak to? Do bani takie zasady. Słyszałeś to? Nie można wnosić zwierząt. Co z naszym kameleonem? Mam pomysł. Co? No dobra. Proszę, dokumenty. Mogę wejść? Oczywiście. Miłego dnia. Ukryjemy go pod kocem. Super. Dzień dobry. Proszę nas wpuścić do samolotu. Mój brat złamał nogę. Współczuję. Poproszę bilety. A, no tak, zapomniałam. Chwileczkę. Już, już. Tutaj. Co to było? Jak łaskocze! On się przemieszcza zamiast siedzieć spokojnie. Chyba nie wytrzymam. Mam łaskotki. Uspokój się. Patrzy na ciebie. O co chodzi? Proszę mi to pokazać. Kameleon? Nie wpuszczę was z nim. No dobrze, dobrze, przepraszam. Czyli on nie może chodzić, tak, oszuści? Kłamcy. Chwileczkę. Mamy tu żelazną zasadę, żadnych zwierząt. O rany. Tak bardzo chciałam polecieć ze swoją szynszylą. Proszę ją tutaj zostawić, ona nie poleci. Kolejny przestępca. Możesz wchodzić. Szczęśliwej drogi. Ojej, nie chcę lecieć bez swojego przyjaciela. Wiem. Pozbędę się tej kamizelki. Zagnę Panamę, a z wędki zrobię smycz. Założę ciemne okulary i no właśnie, poprawię moje zdjęcie w paszporcie. Tak, żeby mnie nie rozpoznał. Oto i ja. Niewidoma dziewczyna i jej pies przewodnik. Jestem mistrzem metamorfozy. Gdzie ten samolot? Chwileczkę, jesteś niewidoma? Masz bilet. Pokaż proszę. Oczywiście, trzymaj. Zobaczmy. No, wygląda na to, że wszystko w porządku. Zapraszam na pokład. Proszę.
O nie! Stój! Czekaj! Co to było? Nie jest niewidoma? Do kogo ja mówię? Nie wolno tak! Przestań! Dokładnie. Proszę opuścić lotnisko. Proszę, nasze bilety. Muszę sprawdzić zdjęcie, chwileczkę. O rety, jaka ślicznotka. To dziewczyna moich marzeń. No wow. Ale laska. Dzień dobry, przystojniaku. Dzień dobry. Mogę wejść? Oczywiście, proszę. Dziękuję. Miłego lotu. Wow. No w końcu jestem w samolocie. Ale rozmiar! Co? Jestem na miejscu, więc mogę wyjąć moje zwierzaczki. O mój Boże, co to ma być? Chomiki? Co za pech. Mówiłam, że polecicie ze mną. Miłego lotu. Nie spóźniłam się? Oto mój bilet. Dobrze. Dokumenty okej, a co tam masz? Kotek? Niestety zwierzak nie poleci, takie są zasady. Ale jak to? Wiem, co zrobić. Proszę podtrzymać głowę prosto. Wyżej nie, niżej. Co ty robisz? Jestem słynną fotografką. Mogę zrobić ci zdjęcie? No pewnie, chwileczkę. Poprawię tylko krawat, jestem gotowy. 3, 2, 1. Cyk! Ojej, flash mnie oślepił! Świetnie. Póki nie widzi, szybko schowam kociaka do etui od aparatu. Teraz polecimy razem, kochanie. Nie zostawię cię tutaj. Właśnie tak. A to dla ciebie. Dziękuję. Proszę się pospieszyć, samolot zaraz odlatuje. Ojej, zdążyłam. Jesteś tutaj, kochanie? Wspaniale. Zobacz, jak tu fajnie. Ekstra. No w końcu widzę. Co? A gdzie jest kotek? Tak nie można. Stój! Kurczę, udało jej się. Przywieziemy ci magnesik z podróży.